Cześć! W dniu dzisiejszym mam do posadzenia różę w belocie, czyli inaczej zwaną różą z gołym korzeniem. Jest to sadzoneczka róży pnącej Indigolette, czyli taka o niebiesko-fioletowych kwiatostanach. Powiem Wam, że sadzonka jest bardzo ładna, ma duże pąki, 5 pędów. Nawet tutaj widać, że wychodzą ładne pąki. Dobra, trzeba ściągnąć folię, oczyścić korzeń i zostawić go do namoczenia na kilka godzin. Działajmy! Dobra, rozpakowałam. Wygląda to mniej więcej tak. Oczyściłam już ją z ziemi. Jedyne co zauważyłam, że mamy tutaj takie drobne uszkodzenie, no ale one są pakowane mechanicznie. Mam nadzieję, że nie sprawi to nam większych problemów. Korzeń jest dość długi. Po namoczeniu on się troszkę wyprostuje. Później będzie trzeba go obejrzeć i ewentualnie odrobinkę przyciąć. Dobra. Wygląda całkiem ok. Wsadzamy do wody. O, bo nie widzę. Dobra. No i tak zostawimy na kilka godzin. Niech się te korzenie namokną. Do zobaczenia za kilka godzin. Dobra, witam ponownie. Minęło jakieś 7 godzin, odkąd wsadziłam różę do wody. W międzyczasie wykopałam dół. Nie jest on jakiś specjalnie spektakularny, ze względu na bardzo wąską rabatę. No ale chciałabym tą różę koniecznie tu wsadzić, żeby rzucić ją na ogrodzenie. No, myślę, że chyba jeszcze odrobinę trzeba pogłębić ten dół. Udało się pogłębić dziurę za pomocą takiego szpikulca do chwastów. Jest dość miękko, więc udało się wygrzebać trochę tej gliny. Spróbujmy teraz. Pięknie. Pójdzie na prostych korzeniach, więc pora ją usadowić. Ok, zrobione. Teraz pozostaje ją obficie podlać. W międzyczasie jak zakopywałam ziemię, to podlewałam na 3 razy. Odrobina ziemi i woda, odrobina ziemi i woda. Także wyleję to, co jest w baniaku do końca i zakryję korą. Będzie rosła.